Dzień dobry! Dzisiaj mamy trochę inny format. Zobaczcie, że w prawym górnym rogu ekranu jestem ja cały, tak, tutaj można mnie zobaczyć, a w lewym rogu ekranu na dole można widać zbliżenie moich dłoni. Dlatego, że dzisiaj będziemy rozmawiać o rzeczach drobnych i chcę, żebyście mogli dokładnie widzieć to, co pokazuję. Będziemy dzisiaj rozmawiać o kostkach do gry. Pierwszym przykładem kostki jest ta, która mam wrażenie, że jest Wam najbardziej znana. Jest to kostka sześciościenna. Ma ścianki w kształcie kwadratów, a skąd wiemy, że ma 6 ścianek? Łatwo to zawsze sprawdzić w kostkach, dlatego że jeżeli znajdziemy jedynkę, to po przeciwnej stronie zawsze jest najwyższa liczba. Na większości kostek, na takich, które są robione zgodnie z zasadami. I tutaj mamy szóstkę, więc to jest zwyczajna sześciościenna kostka. Dobrze, jakie jeszcze mogą być kostki? Kostką, która ma najmniej ścianek, jest kostka czterościenna. I tutaj mam dwa przykłady takiej kostki. Tą sześciościenną sobie odłożymy sobie o tutaj, żeby ją było widać w tle, ale żeby nam nie przeszkadzała. Dobrze. A może... Dobra, ok, wyjmiemy ją w ogóle z tego. Mamy kostki czterościenne. Zobaczcie, że one są do siebie podobne, poza tym, że mają odwrotne kolory, ale mają różnie poustawiane liczby. Tak? Tutaj nie można bezpośrednio sprawdzić, jaka jest liczba ścianek, dlatego że nie można sprawdzić sobie tą metodą, którą pokazałem przed chwilą, dlatego że tutaj na każdej ściance są trzy liczby. Jak w takim razie sprawdzić, ile nam wypadło, rzucając taką kostką? No, sprawdza się zależnie od tego, którego typu jest to kostka, na różne sposoby. Rzucimy tą. Tutaj sprawdzamy, jaka liczba jest na samej górze. I wszędzie na górze jest jedynka, na tym czubku, który nam wyszedł na górze. Dlatego wypadło nam 1. Tak? Spróbujemy jeszcze raz. Znowu 1. Spróbujemy jeszcze raz, żeby było coś innego może. O! Teraz nam wypadła dwójka, tak? Ponieważ każda ścianka ma na samym czubku 2. I mamy tutaj 4 ścianki. A tą kostką bardzo podobnie rzucamy, tylko tutaj sprawdzamy, jaka liczba jest na dole. Tak? O, zobaczcie. Na dole jest dwójka. Jeszcze raz rzucam. Czyli wtedy wypadło 2. A teraz na dole jest trójka, czyli wypadło nam 3. Tak? Kostka czterościenna. Mieliśmy kostki czterościenne, mieliśmy kostkę sześciościenną. Ja Wam jeszcze powiem, że zdarzają się takie kostki sześciościenne, trzeba uważać, bo czasami są one potrzebne, a czasami ktoś je wykorzystuje w innych grach i oszukuje. Które co prawda mają 6 ścianek, ale mają, tu mamy jedynkę, tak, i zobaczymy, co będzie z drugiej strony. Mają dwie jedynki, dwie dwójki i dwie trójki. Więc tak, jak na kostkach tych można wyrzucić liczby od 1 do 4, a na tych od 1 do 6, bo tyle mają ścianek, Tak, na tej kostce, mimo tego, że ma 6 ścianek, można wyrzucić tylko liczby od 1 do 3. Dobrze. Mieliśmy kostki czterościenne i sześciościenne. Jaka będzie kolejna kostka? Nie będzie kostki siedmiościennej, dlatego że żeby ta kostka mogła się trzymać, musi mieć parzystą liczbę ścianek. Czyli 2, 4, 6, 8 i tak dalej. Dwuścienna kostka to jest rzut monetą, bo ma dwie strony. To jest czterościenna, to jest sześciościenna, więc teraz czas na ośmiościenną. Ośmiościenna kostka składa się z dwóch piramidek połączonych ze sobą. Już odsłaniam i pokazuję. O. Ta kostka ma 8 ścianek i rzucamy nią normalnie, sprawdzając, jaka liczba wypadnie na górze. Opa. Tu mamy 6. I teraz wypadło nam najwyższe możliwe, czyli 8. Dobrze. Po kostce ośmiościennej przyszedł czas na kolejną liczbę parzystą, czyli 9 omijamy i mamy kostkę dziesięciościenną. Kostka dziesięciościenna wygląda podobnie do ośmiościennej, bo obydwie są takimi piramidkami, tak? Tylko że ośmiościenna ma takie trójkąciki, a tutaj mamy takie dziwne łezki jakby, tak? To jest ośmiościenna, a ta jest dziesięciościenna. Dziesięciościenna kostka. Rzucamy i też sprawdzamy, co wypadło na górze. Co ciekawe, w dziesięciościennej kostce nie ma liczby 10, za to jest cyfra 0. Dlaczego tak jest? Już tłumaczę. Dlatego, że kostkami dziesięciościennymi można rzucać kilkoma naraz. Tutaj mam zestaw innych kostek dziesięciościennych, żeby Wam pokazać to. Zobaczcie, że na tej kostce trochę kiepsko widać, bo jest jasna i ma jasne liczby, ale widać, jest 0. Tutaj jest do góry nogami, ale op, op, op. Ostrość zgubiła. Jest siódemka, jedynka, różne liczby jednocyfrowe, czyli takie, które mają jeden znak tylko. A tutaj są dziesiątki, czyli mamy 50, 30, opa. Tu mamy 90, o ile dobrze widzę? 90, tak jest. A tutaj mamy 70. I teraz rzucamy dwiema kostkami naraz i patrzymy. No to akurat zły przykład, jeszcze raz rzucamy. Dobrze. Wyszło nam na tej kostce, o, spokojnie, musi złapać ostrość kamerka. Wyszło nam 70, tak? Widać? Wyszło nam 70, a na tej drugiej kostce wyszło nam opa, 5. Więc razem wyrzuciliśmy 75. I ile można liczb wyrzucić dwiema takimi kostkami? Mnożymy 10 razy 10. I wychodzi nam 100 możliwych rzutów. Od najmniejszego 0, 0 na tej kostce i 1 na tej kostce, co daje nam 1, do 3 zer na tej kostce i 0 na tej kostce, co czytamy jako 100. Co prawda mamy 3 zera, ale czytamy to jako 100. I słuchajcie, tutaj mamy jedności, dziesiątki, ale są jeszcze inne kostki. Są takie kostki, na których są setki, tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, a nawet miliony. Zobaczcie, że ta milionowa kostka jest troszkę większa nawet. Rzadko kiedy się rzuca aż tyloma kostkami, ale w razie czego można. Dlaczego tak łatwo nam to liczyć? Dlatego, że jak liczymy, to liczymy dziesiątkami, więc kostki dziesięciościenne pozwalają liczyć nam, wyrzucić nam bardzo, bardzo duże liczby. Tyle kostek dziesięciościennych. Następna kostka, która jest bardzo mało znana, której nie ma, zobaczcie na tym małym obrazku pode mną tutaj, o tutaj. Tutaj mamy czterościenną fioletową, białą sześciościenną, niebieską ośmiościenną, żółtą dziesięciościenną i mamy kostkę dwunastościenną, więc wpierw dwunastościenna. Już mi się pomylił. Wpierw dwunastościenna kostka. Dwunastościenna kostka, zobaczcie, że tam były kwadraty i trójkąty, ścianki, a tutaj ścianka jest w kształcie pięciokątu, czyli ma 5 kątów taka figura. Jest jedynka i naprzeciwko jest dwunastka. Rzucamy kostką, wypadło nam 5. Rzucamy jeszcze raz i wypadło nam 11. Tak? Tą kostką oczywiście można rzucić liczby od 1 do 12. Zazwyczaj jest dokładnie tak. I teraz jest kostka, o której już chciałem mówić wcześniej. Kostka mniej znana, która wygląda trochę jak dziesięciościenna, ale ścianek ma, oj spojrzymy, gdzie mamy jedynkę i co mamy po drugiej stronie. Po drugiej stronie mamy szesnastkę. To jest kostka szesnastościenna. I rzucamy nią tak samo jak dziesięciościenną. Tu nam wypadła czwórka. Rzucamy jeszcze raz. Tym razem wypadła nam jedynka. I na sam koniec jest największa kostka, najbardziej różnorodna, najwięcej rzeczy można na niej wyrzucić. Kostka taka. Zobaczcie, ona też ma ściany w kształcie trójkącików. Tak jak szesnastościenna, jak dziesięciościenna i jak ośmiościenna.
Tak samo ta ma ściany w kształcie trójkącików, ale ma ich bardzo dużo, więc wygląda prawie jak piłka. Szukamy sobie jedynki. Tu jest jedynka i naprzeciwko tej jedynki jest dwudziestka. O, tutaj. I to jest kostka dwudziestościenna, którą można wyrzucić liczby od 1 do 20. To są wszystkie typy kostek, przynajmniej z tych, które ja mam. Wiem, że się zdarzają jeszcze inne dziwne kostki, ale w pewnym momencie to przestaje mieć sens. Za to chciałem Wam jeszcze pokazać kilka kostek, które uważam, że są bardzo ładne, bo tutaj Wam pokazywałem typy kostek na takich prostych, normalnych kostkach, tak? A tutaj mam kostki, które są bardzo ładnie zdobione. Porównajmy sobie kostkę dziesięciościenną, taką zwyczajną, do takiej ładnej czterościenną. Powiedziałem chyba co innego. Porównajmy sobie zwykłą kostkę czterościenną do takiej ładnej, zdobionej. Zobaczcie, tutaj też są oznaczone liczby, ale jest też taki cały ładny, zdobiony trójkąt w środku. I rzucamy nią oczywiście tak samo. Tu nam wypadło 4. Mamy też kostki, które są różnej grubości trochę, przy tym, że są ładnie zrobione. Tutaj jest zwyczajna kostka ośmiościenna. Tutaj jest kostka ośmiościenna ładnie zdobiona. Przesunę bliżej do kamery troszkę. O. A tutaj jest taka grubsza kostka ośmiościenna, masywna, z takimi gładkimi brzeżkami. Ale wszystkimi tymi trzema kostkami rzuca się tak samo. Mamy 1, 6 i 8, czyli razem 15. A właśnie, jeżeli już mówimy o dodawaniu i odejmowaniu, to jeszcze Wam chciałem pokazać, że mam kostki, które pozwalają liczyć i możemy sobie takimi kostkami rzucić, na przykład dwoma kostkami sześciościennymi i tą kostką tutaj. To na razie nie. Mamy tutaj 5, o, przodem do Was, dodać 1, czyli 6. Możemy rzucić jeszcze raz. I mamy 4, dodać 4, czyli 8. A możemy tę kostkę środkową ze znakiem zastąpić trudniejszą kostką. No tutaj akurat też wyszło w miarę prosto, bo mamy 6 plus 2, czyli 8. A może wyjść, o, też w miarę prosto, jeszcze raz rzucę. Może wyjść, o powiedzmy, tak może wyjść. To dla starszych klas już trochę. I mamy 5 razy 4, czyli 20. Dobrze. I na sam koniec chciałem Wam powiedzieć, że te wszystkie kostki, które tutaj mam, to są kostki plastikowe, a są jeszcze, zdarzają się cięższe kostki zrobione z metalu. Tutaj mam dwudziestościenną kostkę plastikową i metalową.
Mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiejsze spotkanie z kostkami. W piątki będziemy sobie jeszcze mówić o grach planszowych różnych i innych rzeczach, które można robić przy stoliku. Do zobaczenia.